Eluwina, mordziki i wareciki, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w Far Cry pięć. Kontynuuję grę, ostatnio co robiłem, to będzie, będzie te y, samoloty, leciałem samolotami ostatnio. Misję na samoloty zrobiłem, ciekawą, ciekawą misję naprawdę. I... I to będzie już chyba czternasty odcinek z gry Far Cry pięć.
There was a time no Western religious leader would be caught dead with a goddamn man bun.
Okej. Wydarzenia na żywo, to będzie na, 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 dobra, tak, wydarzenia na żywo. A my sobie zrobimy misję o Tom, nie, nie, życzenia śmierci, o, na nowy samochód. Obserwuj. Na nowy samochód, gdzie to, gdzie mam iść teraz? Tutaj na pewno? Życzenia śmierci. Wiesz, życzenia śmierci. Bo to pojedziemy sobie tym tirem. Jest, jest, jest tu jakiś garaż? Jest tu jakiś garaż? Dobra, to pojedziemy samochodem.
I get that he's running this big old cult.
Dobra. Wyłącz tylko. Dobra, jest. Możemy automatyczne sterowanie. Idziemy sobie do tego punktu. Okej, automatyczne sterowanie działa. Sobie zrobimy tą misję. Gdzie na pewno ta misja? Gdzie śmierć? No chyba ta. Zaraz będę miał atakować samoloty.
You near Golden Valley Gas? Is my truck there? It's gotta be. Peggy's wouldn't have made it that far.
Łuki, kurwa. Ich pozabijam, dobra. Schowamy się. Łukiem ich pozabijam. Dam radę? Dam no tutaj. Wrogowie są. Dotarłem.
Shit, shit! They're coming for the truck!
No nie, okradli mi samochód. Naprawdę? Dobra, nie, oleję mi. Olej mi, schodam z modu. Na, naprawdę nie można strzelać z modu?
Jebudu. Załatwiony. Leczymy się, leczymy się. Muszę jakoś tak likwidowany. Bazukę, kurczę, będziemy.
I just heard the Peggies over the radio. They're still in the area. Keep your eyes open, kid.
Po kolei zlikwidowany, kurczę, poszukam ich. Przeszukam ich. Ale ma, ma, ma bardzo mało hajsu. Dobra. To mamy tak, tak? Uciekł samochód. Zmień, zmień pozycję, zmień pozycję. Zmień miejsce. Znowu radyjko mi się... Kurczę, czemu mi się radyjko włącza w samochodzie? Na, na pewno mamy jechać tutaj? Czy na pewno... To, to, to jest koniecznie? No prosto mam jechać, no dobrze. Ciągle jedzie. Zatrzymaj Jarzeszkę życzenia śmierci, dobra. Jastrzębie jakieś są, kurczę. O, nawet chyba zlikwidowałem partyzanta. Co to jest? A nie wiem. Idziemy tam. Idziemy tam, kurczę. Wykonać misję. Siema. Kultysta. Dobra. To jest chyba ten samochód, tak? Ciągnik. Niebezpieczny ciągnik. Dobra. Omijamy tych gości. To, to jeszcze dalej jedzie. Nie zwalnia. Super. Dobra, idziemy dalej. Nie zwalnia, tylko jedzie pełną parą. I strzela do każdego.
Znamy się, kurde, dobra. Jak się strzela w tym samochodzie? Jak się strzela w samochodzie? Dobra, nie, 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 zmiana pozycji. Ale jak się strzela? On idzie tak, tak naokoło, tak? To mu, mu zablokujemy drogę zaraz. Zablokujemy drogę, czemu nie? Idziemy przez has tam. Przez has jedziemy. Mam nadzieję, że żadnego idiota nie będzie. Jest git. Dobra, dobrze jadę? Dobrze, dobra, jadę. Zatrzymamy go, kurczę. Może wysiądą oni. Przydałby się ten tir. Ale nie mogę rozmawiać tego samochodu. Gdzie samochód? Chodzimy. Zmień pozycję. Jak się strzela w samochodzie? R. O, tak się strzela, dobra. Idziemy. Ja już podchodzą mi pod koła, kurczę, jakiś ludzie. Dobrze jadę? Dobrze jadę. Podchodzą jakieś ludzie pod koła. Musimy to zrobić misję! Będzie ciężko. Ale zrobimy ją. A co tam jest, jakaś bloka- blokada?
Dobra. Dobra, dajemy radę. Dobra, jest. Już myślałem, że już po nim, no nie. Ja znowu musimy go gonić. Nie gadaj, że znowu musimy go gonić. Jest chyba. Zdech. Zdech wreszcie. Przejmij kontrolę, dobra. To, czy to samochód strzela? Wyłącz radyjko, kurczę. I doszli do miejsca U S. Dobra, dobra, jest miejsce. Doszli do miejsca U S, U S Auto. Ma, to jest bo... Czy to samochód strzela? Nie. Nowy samochodzik, dobra. Nowy samochodzik jest. Buja! Buja! Dobra, jestem na miejscu. Gdzie to jest? Jestem na miejscu. Dobra. Automatyczne sterowanie jest super. Fajnie, fajnie, że to automatyczne sterowanie, bo nie, nie dał rady zrobić tej misji. Dobra. Strzelają do mnie. Wrogowie, przyjaciele. Z przodu są. Kill. Dobra, tu jedziemy.
I see you, kid. Woo! Is it ever good to see my wheels?
There's a bunch of Peggies at the construction site up north.
Że wchodzi za mną, tak? Wchodzi do mnie.
Hit the gas, kid. I'll shoot.
Że... Dobra.
This fucking cult. I knew before everyone else the seeds were a bunch of bullshitters. I started pressing them early.
Next thing, I started pressing them early. Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's Gate. Believe that shit? Only choice I had was to prep for what was coming, so I decked out my place.
No strzelaj, strzelaj, strzelaj. Jedź.
Stocked up ten years worth of food. Put together air and water filtrations. I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me, like I was some kind of lunatic.
Sarny, kurczę, przyjechałem.
Well, looky who was right. Merle fucking Briggs. Of course, Cult came and pulled the rug out from under me. I lost everything. Well, here I am, riding with you in the Death Wish, holding a big fucking gun ready for Piggy Payback.
Jesteś tu?
Get ready, kid.
Jesteś. Dobra, wytrzymały jest gościu. Strzelaj jak opętany. Co mam tutaj zrobić w tej misji? Hmm. Chyba nowy samochód będzie. Przejdziemy w ogóle.
Surprise, shit stains! We're about to go full measure on your asses!
Dobra, ty będziesz strzelał, ja będę tutaj robił zamieszanie.
Merle come prepared! Oh! <laughs>
Rozwalić te... te...
That's it, kid!
Jebudu.
Run these bastards down!
Jebudu. Jebudu. Jeszcze tu więcej jest? Raz, jeszcze trzy.
Help me line up my shot, would you?
Jebudu. Jebudu.
Steady! Steady!
A.
I got hundreds and hundreds of bullets for you.
Jebudu.
I still see a few bliss tanks!
O panie, właśnie.
All the Peggy grab ass and you do here, you can forget it!
Chyba wytrzymałe to auto jest. Dobra. Dobra, wysiądziemy z auta. Tu jest strzela, tak. Wchodzimy do auta. Po tobie, ty gościu, trzeba się zlikwidować. Trzeba się zlikwidować. Zlikwiduj pozostałych. Przydałaby się kasiorka. Przydałaby się kasiorka jeszcze. Siemaneczko, mordo. Indyk, zapalony indyk! A jak, zapalony indyk? Dobra, weźmiemy do zapalonego indyka.
Nothing left but smoke and bullet holes. Sweet, sweet vindication. You're a natural, kid.
Teraz co?
Death Wish is yours. A wild coyote such as yourself Can do a whole lot more damage to the cult than I can. Say hi to Dutch for me next time you see him, will you?
Ja nie chcę nowej tej misji, no. Dobra, zrobione. Ukończona misja! Nowe auto! Wypełni, wype, wy, wypełniłem misję misji. Dobra. Ja myślę, żeby zakończyć odcinek, bo może mi się popsuć nagranie. No, to tak się zdarza czasami. Tak się czasami zdarza, ale to jest w następnym odcinku. Obława? Dzisiaj punkty, punkty spa- oporu. Przydałaby się hasiurka, panie. Ja mam bardzo mało hasiurki. Jakie misje poboczne są? I iskać mnie, iskać mnie, iskać ognia. Do hasiurki? No to sobie wyjedziemy, przeszukamy sobie z tych ludzi. E, tu jakoś jest. Nie chcę, tylko... Bardzo mało mają. A co za misja? Ty może jeszcze tą misję zrobimy. Co to za misja? Bum, bum, wybuchy!
On May first, nineteen sixty, Clutch Nixon, at that time a little-known stuntman of the Holland Valley, spontaneously combusted while performing a stunt now known as the baptism of fire.
Akceptuję. To jest samolotowa misja, czy to jest samochodowa misja? Idziemy. Jedziemy z koksem. Jedziemy. Wszystko płonie. Dobra, przynajmniej
Look at them go, just like a comet.
wszystko się dziwnie steruje.
They've got it made.
Płonie wszystko. Dobra, po, o, trzeba na drzewa. A, tu jest. Super. Super, utknąłem. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz to misję chcę zrobić. Bo potrzebuję kasiurki, kasiurki potrzebuję, jeszcze raz. To jest bardzo fajna misja. To jest bardzo fajna misja. Cichy działania. Ukryj się, pobiegnij dobra. Dziękuję za grę w Far Cry pięć. Misja. Jedziemy.
Płonie mi, ale to czemu to płonie ten samochód? Bo to trzeba uważać. Ale się ślizga ten samochód.
Look at them go, just like a comet.
Ale się ślizga ten samochód.
They've stuck the landing.
Dobra. Super. Dobra, idziemy prosto po prostu.
They've got it made.
Panie! Dajemy radę. Jedź meta.
How long will they be safe in that inferno?
Na, na pełnej parze. Oby się nie zablokować tylko. Oby się tylko nie zablokować.
The sky is the limit for this fiery daredevil.
Jedziemy. Bardzo mało czasu. Oby się tylko, oby się tylko nie zablokować. Oby, oby się, oby się zablokowałem, dobra. Przerwałem tą misję. No bo musimy kończyć odcinek, tak? Zaraz, przerwę tą misję. Znów. Przerwij misję, tak. I to misję przerwaliśmy, tak? Bo ostatnio grałem dosłownie długo w to. Że, że, może być łatwiejsze te samoloty, ale... Te, to ogień przeszkadza strasznie. Dobra, jak, jak, jak się zapisuje misję? Jak się zapisuje teraz? Chętnie bym zapisał, ale to się automatycznie zapisuje. Dobra, i myślę, że mogę się teraz wam pożegnać. Żegnam was, Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.